Hej, cześć, witajcie, ja jestem Dante, a to jest trzeci odcinek z gry Painkiller u Dantego. Tak więc zapraszam was do oglądania i oczywiście loading musi się zacząć w połowie. To już taka tradycja. No dobrze, wszystko jakoś ruszyło, jesteśmy już w grze. No to jedziemy. Przed chwilą wczytałem chyba zły zapis, bo miałem jakieś bronie z dupy nieświadomie. Gdzieś może kiedyś je podniosłem, albo po prostu miałem z innego zapisu. Właśnie, podgłosiłem trochę muzykę, nie wiem, jak będziecie mnie teraz słyszeć. Później zobaczę na nagraniu i zdecyduję, czy wrzucę ten odcinek, czy nie. What kurw, stary! Co ci odjebało, ej? O lol. <laughs> Masz za karę. O, to musiało zaboleć, dostał w piszczel. W szczepionkę. Lol, szczepionka na piszczelu? Wait. Na piszczlu, czajcie? <laughs> Hehehehe. Gdzie jest jakiś placuszek? Ciach, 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 lamusy. O, te, skeleton pleskynk, czy jakoś tak. One też będą robiły spin right now. A, bo to jest model tych skeletonów z cmentarza z pierwszego odcinka. A, no to skeleton please, no. Co ja mam teraz? Pozbieram sobie punkciki jeszcze. A, bo tego lamusa nie zauważyłem. O Boże, was tu jest troszeczkę. Nazbierali się, czekali na mnie, kampili. Bu, kampersi, uuu, lamusy. Nie umią grać, omygy, wytyfy. O kurde. Wow! Ale ja już mam tą broń, dostałem ją chyba w drugim odcinku. Nie czaję. Ale no skoro dają, to wezmę sobie drugi raz. Laka snajpa? Laka snajpa? O, laka snajpa! Ojej! W klatuszkę. Aha, zapomniałem, sorry. No co ty od... Halo, co ty robisz? O mój Boże, nie? Wybaczcie, ale to sobie muszę zapisać. Bo to jest strasznie, strasznie dziwny ten most, to można łatwo się skuć. Ja po prostu staram się przez niego przeskoczyć, żeby on... O tak! Pomacaj mnie. O, o. You touch my tralala.
Cioch, cioch. Coś taki przybity, hehehehehehe. Śmieszne żarty, żarciki. What's up? What's up, nie up? Headshot! Ale... <coughs> Ale to było piękne. Wydycz, wydycz, rozwaliło się. What the f... Co to jest? Nie ogar. Co to było? A może mam ich z daleka zabijać? Bo jak podszedłem, to się kolej zamienił. No nic, w każdym razie. Pewnie omijam miliardy znajdziek, ale jakoś tak... Nie mam jakoś ambicji, żeby ich szukać. Kurw, co ja odjebałem. Nie wiem, co to było, nie? Tak z dupy sobie rozwaliłem koło siebie skrzynkę, która mi wybuchła w twarz. Lubię czasami tak, nie? Jak kto lubi. Ciach, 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 ciach. Lecimy dalej. Koniec tego ociągania się. No, pro! W nieruszającą się skrzynkę nie trafiłem, nie? Geniusz zła. Chodź, chodź. No weź. Nie teraz, nagrywam. Strasznie. Co ona to odwala? Dobiję cię do ściany, będziesz miała. I co teraz? Dalej chcesz się? Trzy dildosy. Lecimy dalej. Pozdro. Pozdro. Tam też będą biegli. Nie wiem, czy trafiłem w tamtego, chyba nie. No fuck you! Pierdolonyś. Ciach. Gnow. No biegną z tarczami niby, nie? Ale jak się trafi w tarczę, to i tak giną na raz. Przed chwilą mogłem to... No patrzcie. Chron się tarczą, chron się tarczą. Dostał w tarczę? Ta, dostał perfidnie w tarczę. I co? I dupa. I dalej żyje. Znaczy, no... Padł na strzała, o to mi chodziło. Skeleton, please. Nie da się? O, ammo, ammo. A ja tego teraz nie używam w tej rundzie w ogóle praktycznie. Wiecie, będę spamował ciągle tą bronią, bo jest taka super. <sighs> Lubię ten głos. To naprawdę ładny głos. Uuu! Przyszalałem teraz. Lamusiaste skrzyneczki, wybuchające beczki. Lolololo.
Brachu, ciachu, brachu, postrachu, biedaku, czy coś tam. No, no, really? O! Ten to jest teraz nieśmiertelny. Pa, jeszcze go chcę zmucić. Jesteś pojebany koleś. Nope. To nie trafiłem jednak kogoś tym? Gdzie teraz, gdzie teraz? Łapeczka, łapeczka. Kiedy indziej, nie teraz, no, no stop. Łapeczka, stop. O fuck. No what you doing to him, broch? No i co on teraz? Dostał jajeczko i się rozwalił. Rozsypał się. Sypki typ, yo! Co to? Ale z ciebie typ, ja jebę. Ale z ciebie bot! Gdzie teraz? Coś mi się wydaje, że na końcu tej misji, bo już nie pamiętam dokładnie tego wszystkiego. Coś mi się wydaje, że na końcu tej misji będzie spieprzanie przed zawalającym się budynkiem, czy coś z tego. Jakoś tak. No tam pewnie coś było gdzieś, coś trzeba było zrobić, żeby było jakieś <laughs> miejsce super, ale jakoś tak. Ojej! Ale to zrobiłem! O dobra, nie, zjebałem tak naprawdę. <coughs> Jak słyszycie to kaszlania, to wybaczcie, ale jestem troszeczkę jeszcze po chorobie. Ale i tak postanowiłem już nagrywać. Tak, mądrze. No, no co ty robisz, no? Popierdoliło cię. Ja chcę jakąś inną broń, już lepszą, nową. What? Nie, w sumie podszedłem teraz do niego. Podszedłem do niego, a ten skurczybąk dalej ten. Dalej, kurde, ten, no. Dalej jest normalny, bo przedtem mówiłem, że jak się do nich podejdzie, to mogą być jacyś super wyjątkowi i tak dalej. Boże, jaki z ciebie jest bot! To jest kurwa movement. Movement. Szwecja, dziwki. No, no gdzie ty? No, <laughs> spierdolił mi, nie? Pozdro.
Ale to zrobiłem teraz. Ogarnąłem to na 100%, nie? Na 102%. No to już nie, ale nieważne. Nie wiem, ile ich przyjdzie, czy ja mam gdzieś iść, czy po prostu mam ich ciągle mucić? Wydaje mi się, że to jest painkiller, tu trzeba ciągle po prostu mucić. No co ty robisz? Może tam? To się rozwali? Ta brama? Nie. Pisze mi, że gdzieś tam jeszcze mam jakichś wrogów. Może na dole? Nie wiem. Jaki ty jesteś bot! <clears throat> Nie wierzę. No, co? Halo, tarczownicy się na mnie rzucili. Za co? Motherfuckers. Ale z ciebie jest bot. Boże. Jeb go lamucha. Dostał w tarczę, widzicie? I tak pada. No to po co mu ta tarcza? Powinna tarcza mu się na przykład rozwalić i wiecie, i żebym miał następnego hita, musiał mu zadać. Mam iść gdzieś tam, tak? Ale pewnie na górę mam iść. Nie, z góry przyszedłem. Chyba stąd akurat przyszedłem. Teraz się cofnąłem do wejścia. No to jedziemy. No i halo, i tu spadam, nie? Gdzieś tam mam iść, to może od tamtej strony. Nie, tam na dole było przejście, chciałem je rozwalić. Może tam się otworzyło. Tak. Jeps. Terefere. Ty też terefere, kurwa. Oh, damn. Jakieś miejsce kultu. No. Boss był na końcu? Jeśli oczywiście to jest boss. Halo, stary, halo. What you doing? Już znalazłem na niego sposób. Tylko nie wiem, ile damage'a będę musiał mu zadać. Jakiś skurczybąk wytrzymały. Wytrzymały, nie wytrzymały, wybaczcie. Ja robię mu combo takie, nie? Bo ja dużo dawałem ogólnie. Ja już nie będę miał amunicji za chwilę. Ten skurwibąk jest naprawdę jakiś ogarnięty. Nie mam amunicji, zapomniałem, jak próbuję go zabijać.
No kurw. A, te ręce, bo muszę go trzymać. Trzymajcie go! Nie mam ammo. Muszę go zamrozić. Działa na jego zamrożenie? No i nic. Może mam... Wiecie, pierwsze primo, to ja sobie tutaj zapiszę. Zapisz. I spróbuję zrobić takiego, że on pójdzie za mną. I ja zeskoczę tutaj. Chodź, lamersie. No chodź tu, placuszku, Boże, jaki przyjebany, no. Chodź, chodź, no dawaj, chodź. O, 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 o. That's my moment. Oh yeah. No co jest? Czemu to nie działa? Już to powinno się jakoś zawalić, czy coś, może mam w to szczelić jeszcze. Ale nie mam już tej broni z tymi patykami. <laughs> Czaszki, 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 czaszki. Może gdzieś za tym coś tutaj byłem? Tam jest jakieś przejście? <laughs> Geniusz! Proszę was, co, że ja bym tego nie ogarnął? No chodź, lamusku. Nieważne. Wow! So close! Musimy te deski stąd zrzucić. Okej, teraz mamy czystą drogę. Podłożyliśmy deskami. No really? To ile ja mam tam stać i czekać? Może ma wejść w to światło, ma wejść. No. <laughs> Ehehehe. Spróbuję jeszcze raz. Ale nie wiem, czy on ma wejść w światło i tam stać, czy wytyfy w ogóle? Bo nie ogarnąłem. Czy jak on podejdzie bliżej, to mnie tak pierdyknie, że ja polecę w ten ogień perfidnie. Nie wiem, zobaczymy. Może mam tam stać razem z nim? Kurde, to by było troszkę głupie, bo <laughs> byśmy padli w ogniu. Oh, what? What, what, what? Ups, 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 ups. Okej. Okay. Tak, wybaczcie zły save, bo nie patrzyłem na godzinę, tylko poleciałem prosto od góry. Myślałem, że od góry będzie najświeższy zapis. O, szkoda gadać. Ale zdziwiłem się, że to jest trzecia plansza, trzeci odcinek i już mi tutaj bossa rzucają. Może to jest jakiś mini boss. Albo po prostu normalna jednostka, ja się z nią tak męczę. <laughs> No, spierdolajcie tu lamusiaste deski. Pamiętajcie, deski są dla lamusów. Już? Ojej! Kurwa, kto jest bossem? Na pewno nie ty, lamusie. No dobra, widzę, że mamy światełko super słodkie. Pewnie nam nie wskoczę na niego, bo spadnę. Ale tu chciałbym się z wami pożegnać, więc dzięki za oglądanie. Cześć, siema, narapa.